Druga część pojawiła się pół roku po pierwszej, a trzecia część pojawia się trzy miesiące po drugiej, więc jest postęp. Hej, hej, tutaj Magda i dzisiaj zapraszam Was na kolejną część czytania rakowych opowiadań na Wattpadzie. Wiem, że bardzo lubicie tę serię, wiem, że bardzo rzadko ją robię. Wiecie, trzecia część pojawia się szybciej niż druga część po pierwszej części, więc jest postęp, może czwarta część pojawi się jeszcze szybciej? Nie wiem. Jeśli chodzi o mój głos, to wciąż nie odzyskałam go w pełni, więc mam nadzieję, że nie będzie Wam przeszkadzać to, że trochę tak skrzeczę, ale mm, od tygodnia nie mam głosu, więc i tak jest lepiej niż tydzień temu. Jeśli chodzi o tę serię czytania rakowych opowiadań na Wattpadzie, mówiłam o tym już w pierwszym odcinku, powiedziałam w drugim, powiem również w trzecim, że mam nadzieję, że ta seria będzie dla Was trochę takim odmóżdżaczem. Mam nadzieję, że to będzie po prostu taka seria, do której możecie wrócić, kiedy macie gorszy dzień i możecie się troszkę pośmiać z tych niektórych fragmentów, które będę Wam czytać. I jeśli chodzi o najlepsze opowiadania na Wattpadzie, to postanowiłam, że zróbmy tak, że po prostu w komentarzu na dole będziecie pisać zarówno najlepsze, jak i najgorsze opowiadania na Wattpadzie. Po prostu piszcie tytuły pod odpowiednim moim komentarzem, który pojawi się na dole. I po prostu osoby, które będą chciały poczytać sobie najlepsze opowiadania, to będą miały naprawdę dość sporą listę, bo wiem, że już pod poprzednimi odcinkami pojawiło się dość sporo tytułów, więc stwórzmy razem taką listę najlepszych opowiadań na Wattpadzie. No i możecie podać również te najgorsze opowiadania na Wattpadzie, wtedy będę miała materiału trochę na kolejne odcinki. Więc mam nadzieję, że ta seria Wam się spodoba. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, to będzie dla mnie sygnał, że mają te odcinki z tej serii pojawiać się częściej. Subskrybujcie również ten kanał, to jest ten czerwony przycisk na dole, żeby nie ominąć żadnych nowych odcinków i być na bieżąco. W opisie na dole będziecie mieć też podlinkowane wszystkie moje social media. Serdecznie zapraszam, żeby tam wszystko zaobserwować i być bardziej na bieżąco. A teraz bez zbędnego przedłużania zaczynamy czytanie rakowych opowiadań na Wattpadzie, część trzecia. Prolog. Jestem Emilia, jestem osiemnastoletnią mieszkanką Elbląga. Często oglądam Naruciaka, w którym się zakochałam. Postanowiłam przejrzeć w internecie informacje o jego miejscu. Dowiedziałam się, że mieszka w Sopocie i postanowiłam się tam przeprowadzić. Dla mnie to opowiadanie jest creepy, takie mega, mega creepy. Ja bym była przerażona tym, że ktoś postanowiłby się przeprowadzić do tego samego miasta, co ja, gdzie ja mieszkam, tylko ze względu na mnie. To jest naprawdę creepy. Nie róbcie tak. Nigdy. Myślę, że to opowiadanie zniszczy Wam Riverdale, o ile kolejne sezony już tego nie zrobiły, ale jeśli wciąż lubicie ten serial, to nie słuchajcie tego. Hej, jestem Agata, jestem nowa w Riverdale. Przyjechałam tu wczoraj z mamą i tatą. Moi rodzice stwierdzili, że tu będzie nam lepiej. A więc jestem właśnie tu. Szczerze, to na początku nie chciałam tu być, ale gdy już pierwszego dnia w szkole poznałam nowych znajomych i jednego przystojniaka, wszystko się zmieniło. Poznałam Weronikę, Betty, Jugheada, przyjaciela Betty, który jest gejem. Ale imienia nie pamiętam. Chwila, chwila. Mój mózg musi ogarnąć, kto jest gejem. Ten przyjaciel Betty? Czy mm, Jughead jest przyjacielem Betty? Chyba nigdy nie rozwiążemy tej y, zagadki. <laughs> A, no i jeszcze Archiego. On to dopiero jest przystojny. A, poznałam jeszcze jedną laskę, ma na imię Sherry. Jest bardzo ładna, ale jednak jest bardzo sukowata. W szkole ogólnie było spoko. Miałam pomóc im w odkryciu zagadki zabójstwa, ale jeszcze nie wiedziałam, o co chodzi.
Ale akcja pędzi, w sensie poprosili cię o odkrycie zagadki, nie znając cię? Jedyne, czym się na razie interesowałam, to to, że Archie podobno nie ma laski, znaczy ostatnio zerwała z nim jakąś, bo ją olewał, bla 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 bla. Oczywiście, jeśli facet olewa jakąś dziewczynę, to to znaczy, że ym, będzie dobrym materiałem na chłopaka. No dobrze, że już nie są razem, przynajmniej może uda mi się go bardziej poznać. Jestem z nim umówiona dziś w barze. Jak to? Jak? Kiedy to się stało? Przecież dopiero przed chwilą się przeprowadzili. Jezu! Zaprosił mnie, więc chętnie się zgodziłam, ale jeszcze nic pewnego. Jak to nic pewnego? Przecież jesteście już umówieni ponoć. W końcu znam go jeden dzień. <laughs> Nie wiem w sumie, w co się ubrać. No trudno, przecież to pewnie nie jest randka, więc ubiorę się normalnie. Jestem już przed barem i właściwie stresuję się, ale chuj wchodzę. <laughs> Okej. Archie siedzi tam pod oknem. Och, ale jestem na niego napalona, Boże, pomyślałam. Ale nie, Agata, nie myśl tak. Jezu, dlaczego mnie to opowiadanie tak śmieszy? Nie możesz być, wcale go nie znasz. Właśnie, przede wszystkim. Archie nagle wstaje i macha mi, że właśnie siedzi tam, gdzie siedzi. Ale ja myślę sobie, Boże, idioto, co ty myślisz, że cię nie widzę? <laughs> Okej. Ale oczywiście nie mówię tego na głos i podchodzę do chłopaka. On od razu na przywitanie przytula mnie i czuję dotyk jego rąk na moim pośladku. Znacie się jeden dzień. Ona przed chwilą miała wątpliwości, czy to w ogóle jest randka, a nagle on ją obmacuje. Czasem zastanawiam, ile lat mają takie osoby, które piszą e, fanfiction na Wattpadzie. Zeszłam na dół do kuchni i nastawiłam wodę na herbatę. Kiedy tak zwane H dwa O się gotowało, zrobiłam sobie kanapki z serkiem szczypiorkowym i pomidorem. Bardzo dobre jedzonko, polecam z całego serducha. Kiedy tak zwane H dwa O, nie wiem jak inaczej nazwać wodę. A teraz uwaga! Najważniejsze pytanie, które zadaje sobie każdy po rozbiciu One Direction. Co dalej z członkami zespołu? To teraz się dowiemy. Zespół dawno się już rozpadł. Każdy członek zespołu poszedł w inną stronę, ale skupmy się na Harrym, który po Dunkierce został modelem. Zayn natomiast pośród tego szumu pozostałych Direction... Jakiego pozostałych Direction? Został zapomniany. Co gorsza, jego siostra ma raka, więc zgłosił się do eksperymentu zmiany człowieka w zwierzę za grube pieniądze? Jezu, nie wydaje mi się, by tak leczyło się raka. Siostra idzie na operację, a D N A zwierzęcia rozwija się do pięćdziesięciu procent i Z jest hybrydą. No, co za tym idzie, jego zwierzęce ja zmienia go w uroczego i niewinnego chłopca. Co? Co ja czytam? W tym czasie Harry szuka sobie partnera do zdjęć i nie tylko. Dlaczego oni zawsze robią geja z Harry'ego? Bo marka ubrań <laughs> Chcę pokazać, że nie tylko dumni i poważni mężczyźni chodzą w ich ubraniach, ale również chłod- słodcy. Jezu, co? Harry już bez chłopaka jest słodki, więc... Poza tym w teraźniejszości to raczej heteroseksualizm jest tępiony. Czy my żyjemy w jakiejś innej rzeczywistości? <laughs> W początku Harry chce uderzyć do Louisa, ale ten stał się bardziej męski niż Haza. Ku uciesze Lary Shippers. Haza to jest ship Harry'ego i kogo? Kolejny na liście jest Niel, Niall. Nigdy nie potrafiłam czytać jego imienia. Który niestety również zaczął robić z siebie dorosłego i poważnego faceta. Czyli mam rozumieć, że tylko Harry jest taki słodka kluseczka. Kiedy nadzieja umiera, nagle wpada na niego Zayn. W ogóle ten opis jest streszczeniem całej fabuły. Natomiast ten opis jest streszczeniem niczego. Zwykła nastolatka, którą spotkała niezwykła przygoda. Co będę opisywać? W ogóle wyobrażacie sobie opisy, takie właśnie opisy, na przykład na książce? W ogóle natrafiłam na dość sporo um, opowiadań, które według mnie nie powinny powstać, ze względu na to, że są to opowiadania o Auschwitz i mm, nawet nie, niezbyt chce mi się czytać te fragmenty, ze względu na to, że dziewczynki, które opisują Auschwitz, traktują to trochę jak um, wyprawę na kolonię, bo nie wydaje mi się, żeby osoby starsze um, opisywały to jako wyprawę na kolonię. Można się pośmiać z nieudanych ym, opowiadań, z błędów, z jakichś tam typowych baitów albo trolli, y, albo po prostu ze słabych opowiadań. Ale ja myślę, że takie opowiadania y, nie powinny mieć miejsca, bo nie ma się co śmiać z y, tragizmu historii Polski. W ogóle to opowiadanie ma pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Kto nabija to? Ja się naprawdę zastanawiam, kto to nabija. No, ja nabiłam jedno wyświetlenie. Wstałam jak co rano o tej samej porze ósma zero zero. Do liceum mam na dziesiątą, więc nie musiałam się stresować czasem i na spokojnie mogłam wykonać swoje codziennie, codzienne czynności. Moja szafa jest przepełniona ciuchami, dlatego nigdy nie potrafię wybrać. Pogoda była brzydka, na oknie widać było krople deszczu oraz chłód, jak osadzał się na szybie. Wydaje mi się, że chłód nie osadza się na szybie. Osadza się szron, bodajże. Dobra, ja też się nie znam. A, skończyłam matgeo. Ale to było ze trzy lata temu, trzy lata temu skończyłam matgeo, więc ym, na swoje usprawiedliwienie mam to, że już nie pamiętam. <laughs> Nie przeszkadza mi ta pogoda, wręcz przeciwnie, podoba mi się. Uwielbiam deszcz, nigdy nie potrafiłam wytłumaczyć dlaczego. Postanowiłam ubrać się w czarne dżinsy, gdyż nie widać było mokrych nogawek. Na czarnych dżinsach też widać mokre ślady. Taki plot twist. Albo upapranych od kałuż spodni. Plamy od kałuż też widać na czarnych spodniach. Do tego biały top, kolorowa koszula i czarna kurtka jeansowa. Mimo iż chodzę do trzeciej liceum, nie znam rozszerzonej nauki makijażu.
O, y, ja rozumiem. Ja, roz, ja chodząc do trzeciej klasy liceum również y, nie znałam rozszerzonej nauki makijażu ze względu na to, że no nie dostałam się na ten przedmiot. A w ogóle wyobrażacie sobie, jakby to wyglądało? Co teraz masz? No idę właśnie teraz na rozszerzoną naukę makijażu. W ogóle wyobrażacie sobie maturę z tego pisać? Właśnie tak, mój makijaż nie wygląda jak Mii lub Klary. Wygląda, jakby nie wyglądał. Podkład, puder, rzęsy i do tego błyszczyk lub szminka. Właśnie tak. Bez żadnych rozświetlaczy. No, według mnie podkład, puder, rzęsy i do tego błyszczyk lub szminka to i tak jest dość sporo. Chociaż co ja tam wiem, nie chodziłam na rozszerzoną naukę makijażu, więc no nie znam się. Skąd upadłam na niego, gdy schodziłam ze schodów w szóstej klasie, jestem w nim po uszy zakochana. Oczywiście, bo zakochać się można w kimś, na kogo się po prostu upadło. Co wie tylko moja najlepsza przyjaciółka Lisa. Ona, ale on traktuje mnie tylko jak małolatę, młodszą siostrę brata, nic więcej. Młodszą siostrę brata? Czyli po prostu siostrę? Młodszą siostrę brata, ale kogo brata? Jego brata? Czyli to jest po prostu twoja siostra. W sensie ty jesteś po prostu siostrą. Na co dzień jestem jak każda nastolatka, ale przy nim zaczynam się denerwować i jestem bardziej nieśmiała. Po prostu krótko mówiąc, nie jestem już sobą. Nie jestem już tą samą <laughs> Jasmine Morgan co kiedyś. Ale co? Ale to przez niego? Ale to przez zabójczego, przez... zabójczo przystojnego Tylera Hooda, najcudowniejszego chłopaka, którego poznałam. Oczywiście nie jesteś już tą samą dziewczyną, którą byłaś kiedyś, ze względu na to, że teraz denerwujesz się przy chłopaku. To, to co teraz wam przeczytam, myślę, że każdy chciałby, każda chciałaby yy, usłyszeć coś takiego w przyszłości. Cię nie ma. Bez ciebie nie istnieje, powiedział Justin, a ja nie wiedziałam, o co mu chodzi. Więc ja, nienormalny, psychiczny, super słynny, najseksowniejszy i najbogatszy chłopak na ziemi, czyli ja, Justin Bieber. Proszę ciebie, Jade Thirlwall, obyś chciała ze mną spędzić resztę naszego życia razem, abyśmy razem wychowali nasze dzieci, więc pytanie, czy wyjdziesz za mnie? O Boże, Justin, powiedziałam tak, wyjdę za ciebie. Najlepsze e, oświadczyny, jakie w życiu usłyszałam. Z tego opowiadanka. Streszczenie. Linda May jest gangsterką, która tańczy balet. W ogóle myślę, że chciałabym przeczytać to opowiadanie. Gangsterka, która tańczy balet? To może być nawet ciekawe. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się pośmialiście. Mam nadzieję, że poprawiłam wam humor. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie ten nasz kanał. Jeśli jeszcze tego nie robicie, w komentarzu na dole, tak jak już wspominałam, możecie napisać tytuły najlepszych oraz najgorszych opowiadań na Wattpadzie i możecie również napisać, czy mam kontynuować tę serię i czy podoba wam się w ogóle ta seria. W opisie na dole będziecie mieć linki do wszystkich moich social media. Serdecznie zapraszam, żeby tam wszystko obserwować i być bardziej na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!